Siemano, ja jestem NightClaw i dzisiaj gramy w Hide and Seeka na MySG. Jest ze mną
Kruku.
znów. Dobra, jesteśmy, widzicie,
Ej, takie znów.
czkiem nie będziemy.
Ej, znów. Bo, ale mam problem kryjówkę. Jestem liściem. Fuck. Dobra, co nie? Jestem przy ławce, co nie? Chociaż to jest taka... Dobra, idę stąd. To jest dziadowska. Ale koleś ma lipę.
Fuck. Fuck, ja mam lipę. Znalazłem sobie bardzo dobre miejsce, ale mi blokują klocuszki.
Czym jesteś?
Klocuszki.
A mnie nie znajdą chyba.
Dobra, tu się ustawimy.
Dawaj solidne. <laughs> Lol.
Dobra, tak będziemy sobie siedzieć przez dłuższą część odcinka.
A ja sobie siedzę na liściu. Czym jesteś?
Jestem deskami. Ty jesteś czym?
Dobrze. Liściem.
Aha.
No fuck.
Dlaczego ktoś napisał, że oszukują, bo patrzą tam, gdzie jest biblioteka? Tam akurat ktoś się pomocy, przeczytałem pomocy. Ktoś akurat tam się ukrył i od razu, że oszukuje, bo tam pierwszy raz poszedł. Że podglądają.
Co nie?
Ciekawe, jak mają podglądać, jak nie mogą się stamtąd wydostać, nie?
Nie wybiegaj, nie wybiegaj.
Nie wybiegam. Jak zostanie 60 sekund, to wybiegnę i zacznę szaleć.
Lol. Ja zaraz dednę, ja to wiem.
Ej, obczaj to, że jak koleś zginie, ten diaksowy, nie?
On nie ma jak sobie tylko żelazny.
No, żelazny, ma diaksowy miecz, nie? Jak zginie, to jest mega super duper lamą.
To jest masakra lama.
No, jak zabije go ktoś bez zbroi, z mieczem, knockback 1. No to drewnianym.
Co nie? Ej, co nie, ja hałasuję tymi drzwiczkami i jeszcze mnie nie znaleźli, lol. Jaki fail! Ja nie mogę, jaki koleś sobie kryjówkę znalazł.
Dobra, czy się przywitają? O fuck, ktoś tu idzie, ktoś tu idzie.
Nie, proszę, nie.
<laughs>
Nie!
Dead, dead.
Fuck! Zginęłem.
Yes!
Deadłem.
Yes! Nie, nie powiem ci, gdzie jestem.
Siedzisz na liściach. Ktoś się przywitał. Yeah! Ej, ale dużo osób się przywitało, zobaczcie.
Fuck, koleś mnie zaczął bić.
Siema, hejo, cześć.
Fuck! Ej, siema. Ej, byłeś ze mną, lol. Ej, ja też się przywitałem, co nie?
O, krukupel, siema, siema.
Jestem spamowcem. Z Biedronki.
Ej, czekajcie, bo ja tutaj mam chyba jakoś tak... Tutaj musi być dźwięk, nie?
Nie. Fuck, ale mnie zlaczyło nagle. Ej, ale Goofy wszystko bije. Wygraliśmy, lol.
Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Coś tak szybko minęło. Jeszcze raz?
Piątka czy trójka?
Piątka.
Dobra.
Nie mogę wbić.
No, ale naciskaj ciągle. Na piątkę. Bo tu się tak bugują. Naciskaj ciągle.
Zgwałciłem myszkę.
Lol.
Ale wbiłem.
Nagrywasz jeszcze?
No pewnie.
Teraz mi chodzi, że teraz w tym momencie.
Tak, nagrywam.
Aha. Spoko. Pa, jaki jestem cheater.
Jak chcecie, to możemy dać jeszcze jakąś inną gierkę, nie wiem, Villager Defense.
Ona jest pro.
Albo Blitz SG. 4, 3, 2, 1.
Jeden.
Dobra, czy my jesteśmy tym samym?
O kurde.
Jestem tym samym.
A ja mam najlepszą postać chyba.
Jaką?
Płotek.
O, ej, czekaj. To masz fajnie. Ej, tutaj jakbym się ukrył, nie.
Ale trochę lipa, bo tu jest mało płotków. <laughs> To jest taka lipa, bo jest mało płotków. Gdzie ja mam być?
Gdzie ja mam być? <laughs>
Nie odgapiaj. Lol, tu nie mogę być. Ej, ktoś jest płotkiem, dawaj robimy team, team, team.
Gdzie mam iść?
Fuck this shit. Ej, koleś sobie znalazł pro kryjowania. Zajął mi.
O, w te miejsce. Tu będzie dobrze.
Mam to gdzieś, lecę do ostatniego na hardcora. A udało się. No i się idzie.
O, już jakiś ten.
Ale koleś! Ale koleś, pro!
Co nie, ja biegnę koleś knobakiem ten.
Ostatnio nagrywałem na Hypixelu Mega Wallsy, nie? I chciałem zmienić w ustawieniach, no w opcjach chciałem coś zmienić i nacisnąłem disconnect. Tak podczas tego nagrywania.
Taki przykro. Taki przykro, co nie? Ja mam nadzieję, że tego nie będzie słychać w nagraniu. Jak będzie słychać, to będziesz wiedział, o co chodzi. Zginąłeś?
Nie, ale ty obok mnie przeleciał.
Przeleciał. <laughs> Już się typ nie przeleciał.
If you know what I mean.
Zaraz kolega do mnie wbije, nie zdziwcie się, co nie? No, do mnie bić.
Fuck, nie jestem już solidny.
A ja jestem.
No, tak w ostatniej chwili stałem się solidny.
Co nie, my mamy w ogóle zamiar nagrywać z tego, z MCHC, co nie?
No. What the fuck, ale i trzech typów obok mnie.
Jak się znajdziemy. Wbijemy ich zaraz, bo mnie zaraz znajdą.
Fuck, fuck, gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie, fuck, fuck, ślepa uliczka, fuck.
Masz lipę.
Ale typów, ale typów, co za noob. A, zginęłem.
Ja zawsze najdłużej zostaję, co nie? Jestem trzeci czy czwarty? Czwarty jestem. Trzeci! Pa! Biję się z kolesiem! Znaczy ja uciekam.
No dalej. Wypuśćcie mnie stąd.
No.
Wypuśćcie.
Uciekł. <laughs>
To tak szumi, jak obok ciebie są, nie?
No.
A jak nie szumi, to coś ten?
Nie wiem.
Bo nie zawsze coś szumi, bo dawno w to nie grałem, wiecie?
Ej, nie chcę wbić ten teraz na MCHC, bo co nie, ja mam żelazne EQ. Prota jedynkę, bo lecę sobie robić stoniarkę i do gildii jakiejś. A w ogóle to, co nie, kolej z protem czwórką, 5-2 mieczyk do mnie podleciał, to ja szybko logam. Serio, wy go nie możecie znaleźć? Padedłem, dedłem.
Dobrze, to na jaką minigierkę idziemy? Blitz SG, chodź.
Będzie trudno wbić, szczerze. Na jakim jesteś
Który pierwszy?
też, to dobrze.
Dobra, 220 monet, nic chyba nie mogę ulepszyć.
Tak mało? Ja mam 360.
Czekaj. Pyro, Fire Aspect, Wood Sword. To na Stone Sword.
Nie, nic nie ulepszysz, po 500.
Ej, jaką najlepiej tą klasę polecasz mi?
Szczerze, to ja teraz sobie zbieram na Solidera.
Soldier.
Solider.
Co, ja będziesz miał żelazny mieczyk?
Ale na ulepszenie, nie?
No.
A wiesz, ja mam tak mało tutaj punktów i w ogóle. Dobrze. Na którą wbijamy?
Tu nie wbijesz, tu nie wbijesz, nie masz się. Za dużo typa, szczerze. Możemy iść na tradycyjny ten, Survival Games, co nie?
Nie, właśnie chcę na te.
Ale tu nie wbijesz, nie masz co próbować.
O, szóstka, dwójka. Wbiłem?
Wbiłeś?
W dwójkę wbiłem.
A ja nie.
Kurczę.
Ja na to nie wchodzę. Co nie, tam nie wbiję.
Nie jest, ale próbuj, próbuj cały czas.
Co ty, dwójka już poszła. Znikła. Znaczy full.
Dobra, to nagrać to?
A ty przestałeś teraz nagrywać?
Nie, nagrywam cały czas.
Spoko.
Dobra, to nagrywać?
No można. Co nie, ja pójdę sobie na inną gierkę, będziemy tak.
Ja, ktoś walnął mi na dworze petardą.
Tak.
<laughs>
Ja idę na Gun Game'a, moją ulubioną gierkę, szczerze.
Dobrze.
Bo jest dużo aren wolnych. Idziesz? Prawie wszystkie areny są wolne.
Ja, ci no strzelają cały czas.
Ja idę na 20. arenę na Gun Game'a. 20. Hi, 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 ha. Jestem cheaterem.
Dobra, no ja robię Blitz SG.
Spoko, będziemy tak, w sumie tak randomowo. Tak, tak, tak randomowo. A jestem cheaterem. Wożę się białym serem. Mój rap. To jest mój rap, nie twój. Ej, jestem właścicielem mojego białego Ferrari Lancera.
Dobra.
Nie, nie. 10 sekund i będę ćwiczył, co nie, na MCHC, jak się bić. <laughs>
Dobra. Mamy tutaj lepszy miecz, bardziej ten lepszy.
Co nie, lecę z kolesia, lecę z kolesia, lecę z kolesia.
W ogóle ten.
Fuck, dedłem.
Będziemy z Krukiem nagrywać z MCHC. Ale najpierw ja muszę znaleźć sobie lepsze EQ niż lepsze znaleźć w sumie.
Co nie, bo to jest. Ty w ogóle musisz mnie po pierwsze znaleźć.
No, musimy się najpierw znaleźć.
Bo ja co nie długo gram.
Albo po prostu zginąć.
Ja nie chcę zginąć z takim EQ, co nie?
A Ender Chesty od czego są? Masz coś takiego.
A żeby.
Kit Ender Chest, nie?
Nie ma, to nie działa.
Ej, liście mogę niszczyć. Wow.
Wow. Teraz się skapłeś? Fuck, ale mi źle idzie.
Ostatnio byłem na live'ie u takiego jednego kolesia. I właśnie robiliśmy blitz, nie blitz SG, tylko zwykłe SG, bo nas ten blitz nie mogliśmy wbić, nie?
Fuck, dedam, dedam, dedam. Dedam. Ol, no.
No i graliśmy.
Fuck! Jest! Jest, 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 wychodzi mi.
I on taką otworzył, zrobił dźwignię, uruchomił i o, nice. I zapadnie się włączyły i nasz ten zwaliły w dół.
Lol. Co to było? Ha! Mam żelazne życie. Teraz mi dobrze idzie, bo wyćwiczyłem na innych serwerach, co nie? Żelazne eku już. Jak większość typa. Ale mnie łuki denerwują.
Dobra, mamy tutaj jakieś pożywienie, nice.
Ej, łuki mnie wkurzają.
Szkoda, że nie mamy tutaj grzybowej krówki. Dałaby nam troszeczkę zupy. Musimy się HP wyregenerować. Jest.
Wygenerował. Co nie, tego nigdy nie umiem szybko powiedzieć. Fail forever.
Wyrespić, co?
Fuck this shit. Ty nie, uciekam. Żartuję, gonię jednego typka. <laughs> Tralala.
O, jabłuszko wyleciało. Ja tutaj
Ej, tu...
zróbmy sobie taki typowy survival.
<laughs> Survival na modach.
Zamieszkajmy sobie w tym drzewie. Domek na drzewie, bo nikt takiego nie ma.
Co nie?
I tam typol jest.
Fuck. Jaki tu jest nawalanka?
Luta jakąś, czy luci, nie wiem, jak to nigdy nie umiem tego wypowiadać. Lutuje jakąś skrzynkę.
<laughs> Lutuję. Lutować to ja ci mogę mózg.
Dlaczego?
Wbijam, co nie?
Blitzstar pojawi się w losowej skrzyni za jedną minutę.
Ej, ja takie coś z buta wjeżdżam tu robię.
Czyli, że wróćmy tam gdzieś na górę, sobie tutaj pozbierajmy ten eku.
Nie masz... O, fuck. Dwa żelazne są już na mnie nastawione. Żelazny kontra żelazny. Kto wygra? Ja. O! Lol.
Poza tym możecie czekać na serię poradniki Minecraft.
Fuck.
Kruku wie, o co chodzi.
Pomogę ci. Jak czegoś nie będziesz wiedział.
Pierwszy odcinek to będzie jak kopać stone'a.
Lol. Kobla. To było hardkorowe po prostu.
O, mam te jabłko.
Ej, trochę minimapka mi teraz przeszkadza, ponieważ ten dead point mi ciągle zaznacza, jak dedam tutaj. Co? Nic nie słyszeliście. Nic.
No nie, nie słyszałem. Serio.
No to dobrze. Fuck, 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 fuck. Donald, fuckor, kwakor. Skacze, skacze, skłacze, skłacze, skacze, skacze.
Fuck. Fuck. Zginęłem. Kwa, kwa, kwa. Dobra. Więc w tym odcinku minigierek to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie odcinka.
Fuck, diaks, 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 diaks.
Kruku, pożegnaj się, bo ja się żegnam. Cześć.
Jestem trollololo, żegnam się z wami.
Pa!